Zapraszam do sklepu panlolek kropka p l. Zamówisz tam zarówno legalne zioło na gramy, jak i gotowe skręty. Dla moich widzów pan Lolek przygotował mega kod rabatowy. Znajdziesz go w opisie poniżej.
Więc wam coś pokażę, bo to będzie, kurde, szok dla niektórych. Bonus się tak wziął za treningi i to jak teraz wygląda, ja nie wierzyłem, słuchajcie. <laughs> O kurde. Bono, jak ty normalnie na zawody kulturystyczne powinieneś iść. dwadzieścia tysięcy polubień zasłużone. Nowy bonus. Czy kiedy tak już będzie...
Jeśli będzie M P jedenaście wali trzy lub dwa kobiet kobiet M M A zaczynałoby się osiemnaście to jakiś jedenaście walka może.
O kurde, mieczniku. Ja wolałbym, żeby było osiem, ale takich mocnych naprawdę. Ale walka kobiet jest planowana na tą galę. To jest bonus z B G C, słuchajcie. W nowym wydaniu. Trenuję po trzy godziny dziennie, autentycznie. Wow, co było? Pozdro z Gdyni.
Młody G siema Wojtek do Poznania.
Pozdrawiam cię, młody G.
Chyba Rafon walczy z Robertem Pasutem. Młody G to mój najlepszy ziomek, mógłbym.
No słuchajcie, to jest Bono. Yy, trenuje trzy razy dziennie. Trzy razy dziennie autentycznie. Wyzwał Marcina Najmana do walki. I Marcin Najman odpowiedział jemu, że jeżeli bonus wygra jakąś walkę, to wtedy Marcin wyjdzie z nim do oktagonu. Sorry. Yy, no, no i właśnie chciałbym teraz zadzwonić do bonusa, bo w sumie jeszcze o tym z nim nie rozmawiałem. I jestem mega ciekawy, w sumie właściwie dlatego głównie odpaliłem tego live'a, bo chcę, żebyście też to usłyszeli. I jestem też ciekawy, co Bono, co Bono na to odpowie. Także dzwonimy czy nie dzwonimy, słuchajcie. Domyślam się, że wszyscy będą chcieli, żebym zadzwonił, więc zadzwonię. Nie wiem, czy odbierze bonus, bo w sumie on naprawdę dużo trenuje ostatnio. Ale dobrze by było. Mam nadzieję, bo kurde, już się nastawiłem na tę rozmowę.
Tak, słucham.
O, jak dobrze! Odebrałeś!
A, witam. Witam, witam, Wojtuś.
Siema, byku, jestem na live'ie.
Dobra, spoko.
Słuchaj, bonus, nie wiem, czy wiesz, ale...
Powiem ci tak, no, jeżeli chodzi akurat o Marcina, no to, to on sam powinien wygrać jakąś walkę, żeby, żeby przystąpić do pojedynku ze mną, tak? Więc nie wiem, co to za <laughs> hipokryzja, więc tego w ogóle nie rozumiem.
<laughs>
Jestem tu na ciężkim treningu teraz, ledwo trzymam telefon, na crossficie, jestem w Częstochowie i wiesz, tak to właśnie wygląda, ja tu, ja tu trenuję ostro.
Czekaj chwilę. Czekaj chwilę. Czekaj chwilę, bo nie wiem, czy jest okej. Czy było słychać, czy nie było słychać?
Ludzie, kurde, ludzie mówią, że wyjebało mikrofon, więc jeszcze raz zapytam ciebie.
No, czekam.
Eee, czekaj, nie wiem, czy było słychać, bo ludzie mówią, że działa, to jest okej. No dobra, to od początku powiem ci jeszcze raz, że w każdym razie Marcin odpowiedział, że żeby zawalczyć z tobą, to musisz wygrać jakąś walkę i wtedy on podejmie rękawice,
No. Powiem ci tak, no kurde, jeżeli chodzi o Marcina, no to mówię, no to on powinien wygrać jakąś walkę właśnie, a nie ja, tak?
żeby z tobą zawalczyć.
Dokładnie.
<laughs>
Więc nie wiem, nie wiem o co mu chodzi w ogóle, nie? Więc no nie rozkminiam tej, tej jego bariery, nie? W ogóle.
Okej. A czyli jakby e, <laughs> widzowie tu widzowie X D piszą, chyba nie wierzą w ciebie.
Powiem ci tak, ja powiem ci, powiem, powiem, powiem ci kurwa mordo więcej, tak? No bo ja tam się nie będę pierdolił w tańcu, na spokojnie wszystko. Ja jest, ja wiesz, ja tu ciężko naprawdę trenuję z bardzo dobrymi trenerami w Częstochowie. Mam zapasy K jeden, e, e, boks trenuję bardzo ciężko, dwa treningi dziennie robię i naprawdę tu mnie dojeżdżają na maksa. E, z menadżerem moim też trenuję na crossficie, też mnie dojeżdża. Dzisiaj interwały robiłem bardzo mocne. E, zajeżdżałem dzisiaj klatę u warszawskich koksów. Miałem tam maksa bodajże chyba osiem dych czy tam ileś. To już dzisiaj kurwa stówkę wypierdalam, nie? Więc e, powiem ci tak, no ja zacząłem trenować od dwóch miesięcy i taki Najmanek, co te dwadzieścia dwa lata trenował zawodowo boks, to nie robi na mnie wrażenia, bo ja się przygotuję do niego, nie? Bardzo w parterze, więc myślę, że on powinien się bać o tym, że, że ja będę to kończył po prostu na glebie, tak? A, a w stójce może być różnie, jak mnie trafi, to może być ciężko, wiesz, no ja tu, wiesz, jest, nie, nie będę taki pewny siebie, ale, ale mówię, tu mnie naprawdę przygotują trenerzy zajebiście pod Najmana, yy, więc myślę, że jak, jak udałoby mi się wygrać z Marcinem, no to myślę, że on powinien już paszport polski zdawać gdzieś w konsultacie jakimś tam czy gdzieś i powinien pojechać do Japonii z-, zająć się hodowlą jedwabników, tak? Tak to właśnie kurwa wygląda, bo ja nie mam nic do stracenia, tak? A Marcin jak ze mną przegra, no to kurwa kończy mu karierę i wyjeżdża z Polski, bo, bo tu kurwa w Częstochowie to mają bekę z niego w chuj, nie?
Okej. Jak ty mówisz, to ciężko mi powstrzymać uśmiech. Nie, żeby tutaj się śmiał, ale po prostu ciężko mi yy, powstrzymać uśmiech, jak, jak,
Wiadomo, znasz mnie, znasz mnie Wojtek, nie od dzisiaj, wiesz, że do tych wszystkich pięciu pojedynków, te, tych pięciu walk, co miałem, w ogóle się nie przygotowywałem i, i wiesz, było jak było, tak? A teraz, teraz jestem w sztosie, trenuję jak zawodowcy, więc zobaczysz, że będzie zupełnie inaczej. Ludzie będą pod wrażeniem, jak wyjdę i pokażę, że potrafię się napierdalać. Co więcej, kondycję będę miał naprawdę bardzo dobrą, więc nie zajedzie mnie na pewno, nie?
jak, jak kto będzie miał kondycję? Bo ty zawsze masz takie śmieszne porównania.
Kondy- <laughs> kondycję będę miał, kurwa, jak Mike Tyson, nie? Więc <laughs>
Okej.
Nie no, śmieję się, na spokojnie wszystko, mordeczko.
Okej.
Ja luźno do tematu podchodzę i wiesz, powiem ci tak, no Marcin nie robi na mnie jakiegoś wielkiego wrażenia, widziałem go, jest dużym, dużym bykiem, jest dużym bykiem, w barach jest wielki, szeroki, ale jeżeli chodzi o, o jego technikę, jak widziałem, jak na worku napierdala, to, to wiesz, moja, moja babcia by lepiej, wiesz, uderzała.
<laughs>
Dwa razy, jak nagrywałem ten filmik, chwilę później, jak nagrałem ten filmik, to, to ten, to widziałem jego zgryzienie na, na, na twarzy, bo źle uderzył lewego sierpowego i, i sam zła, złapał kontuzję po prostu, więc, więc mówię, no, no, no nie wiem, no nie zrobił na mnie żadnego wrażenia, nie? Nie wiem, czy oglądałeś ten filmik na tym manekinie, że, że uderzał i sam sobie kontuzję zrobił, więc no na spokojnie wszystko, wiesz, bez żadnej spiny, elegancko, sikalafon, trenujemy, robimy swoją robotę, nie, ja się nie podpalam, ja go biorę, od razu wjeżdżam i pierwsza runda i Marcin Najman odklepuje, nie?
O Jezu.
Więc tak to właśnie wygląda. Tutaj, tutaj mam takich sparring partnerów, że, że właśnie ćwiczą właśnie Najmana, że ja wjeżdżam, od razu dźwignię robię jakąś Amerykanę czy Kimurę i od razu odklepują, więc myślę, że Marcin Najman, robimy taką symulację tutaj, tak? Myślę, że Marcin Najman będzie podobnie się zachowywał, więc myślę, że, że no, nie, nie wyobrażam sobie, no, no to jest, to jest walka, wiadomo, oktagon, tam się może wszystko zdarzyć, ale będzie wszystko na spokojnie, na luziku, ja się nie podpalam, nie spinam się do Marcinka, Marcinek, wiem jak on trenuje, więc na luziku.
Ty, tylko, tylko na tę chwilę mówię, no Marcin powiedział, że musisz wygrać jedną walkę, więc nie wiem, czy on podejmie się wyzwania.
Powiem ci tak, <laughs> Marcin powiedział, że ja muszę wygrać jedną walkę, tak? No to zapytaj się, zadzwoń teraz do Marcina i zapytaj mu się, yy, dlaczego on nie, nie wygrał żadnej walki, dlaczego on mi taki warunek stawia, tak? Bo w ogóle to jest mega beka, tak? To jest... A powiem ci, powiem ci więcej, Wojtusiu, powiem ci więcej, on ma jakiś tam, bo wyczytałem, wujek Google mi powiedział, że on ma jakiś tam pas W K U zdobył, swoją organizację założył, yy, zdobył ten <laughs> pas, bo sorry, bo ja się śmieję, bo to jest kurwa komiczne. On, on sam zrobił swoją organizację i, i sam wygrał ten, ten pas z jakimś tam kurde Januszem, z piekarzem, który tam, który tam piecze bułki w piekarni. Ale co chciałem powiedzieć, ten, ten pas W K U jego to jest, to jest pas Wojskowej Komisji Uzupełnień, więc kurwa ja w ogóle <laughs> nie rozumiem, nie rozumiem tematu, dlaczego on mówi, że, że ja mam, że ja mam po prostu coś wygrać, jak on sam nic nie wygrywa. <laughs>
Okej, okej. Rozumiem. No dobra, dobra.
Na, na luziku, Wojtuś.
No myślę, że Marcin, Marcin na pewno to...
Jest jak jest. Najman, Najman będzie kręcony jak lody, kurwa, w Algidzie, nie?
<laughs> Jezu. No dobra.
Okej, to byku, trzymaj się, dzięki wielkie za rozmowę.
Pozdrawiam, trzymajcie się, pozdrawiam twoich widzów, pozdrawiam cię Wojtek i Najman, szykuj się na szybki wpierdol.
Trzymaj się, cześć.
Elo!
<laughs> Jest, to też się śmieję, bo to... O Jezu, rozmowy z bonusem to jest po prostu... Ciężko jest wytrzymać, zachować powagę, nie? Bez kitu. <laughs> O kurde, to mnie bonus zaskoczył.